Właściwość, cecha.
La caratteristica.
Właściwości, cechy.
Le caratteristiche.
Jaka jest główna cecha tego ucznia?
Qual è la caratteristica principale di quest'alunno?
Zaleta.
Il pregio.
Cenny, dobrej jakości.
Pregiato.
Wino, które ci podarowałem, jest bardzo dobrej jakości.
Il vino che ti ho regalato è molto pregiato.
Lojalność.
La lealtà.
Lojalny, lojalna.
Leale.
Nielojalny, nielojalna.
Sleale.
Hojność, wspaniałomyślność.
La generosità.
Hojny, wspaniałomyślny.
Generoso.
To było wspaniałomyślne z twojej strony.
È stato generoso da parte tua.
Uprzejmość.
La cortesia.
Uprzejmy, uprzejma.
Cortese.
Proszę, zastąp mnie na pięć minut.
Sostituiscimi per cinque minuti, per cortesia.
Stałość, wytrwałość.
La costanza.
Stały, stała, wytrwały, wytrwała.
Costante.
Należy wytrwale pracować, aby osiągnąć sukces.
Per raggiungere il successo bisogna lavorare con costanza.
Wada.
Il difetto.
Wadliwy.
Difettoso.
Moja babka mawiała, że nikt nie jest bez wad.
Mia nonna diceva che nessuno è senza difetti.